Dzisiaj chow mein, jak z Hongkongu. Super szybki i super prosty. A, i można zrobić więcej, bo super się go odgrzewa. Zaczynamy od sosu. Do miski wlewamy osiemdziesiąt mililitrów gorącej wody, dosypujemy pół łyżki cukru, dolewamy jedną łyżkę sosu sojowego jasnego, jedną łyżkę sosu sojowego ciemnego, jedną łyżkę sosu ostrygowego i dokładnie mieszamy i odkładamy. Teraz jeden pęczek szczypioru kroimy na kilkucentymetrowe kawałki i odkładamy. Trzy ząbki czosnku obieramy i drobno kroimy. I odkładamy. Najlepiej polskiego czosnku. Do woka wlewamy wodę i zagotowujemy. Wrzucamy dwieście gramów makaronu jajecznego i mieszając gotujemy, aż będzie miękki, ale nie rozgotowany, to ważne. Odcedzamy i odkładamy. Wycieramy woka i wlewamy dwie łyżki oleju rzepakowego i rozgrzewamy. Wrzucamy sto pięćdziesiąt gramów kiełków fasoli, mieszamy. Dodajemy pokrojony czosnek, mieszamy. Dodajemy ugotowany makaron, dokładnie mieszamy. Wlewamy przygotowany wcześniej sos i mieszamy. Dodajemy jedną łyżkę sosu sojowego ciemnego, tak dla koloru, i oczywiście mieszamy. Dodajemy pokrojony szczypior, mieszamy. Wsypujemy pół łyżeczki białego pieprzu, mieszamy. Dolewamy jedną łyżkę oleju sezamowego, też mieszamy. Posypujemy sezamem i finalnie mieszamy. Gotowe, możemy podawać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarz, łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.